W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Festiwal Tańca B-boyów odbyło się na ulicy Hong dae w Seulu w Korei. Sędziowie w konkursie wybierają zwycięską drużynę, porównując występy taneczne obu zespołów. Sędziowie składają się z koreańskich ekspertów tańca b-boy. Robią komentarze do recenzji i to oni określają wyniki wydajności. Podczas meczu pomiędzy dwoma zespołami tanecznymi zwycięska drużyna jest ustalona. Kiedy to się skończy, następujące dwa zespoły taneczne przygotowanie do występu i wyjdą na scenę. Następny zespół taneczny b-boy składa się z kobiet. Kobiety wykonują intensywny taniec b-boy. Wygląda na to, że kobietom bardzo trudno jest wykonywać taniec b-boy. Jednak żeński zespół taneczny prezentuje spektakl taneczny z dynamicznymi ruchami. Te zespoły taneczne b-boyów wielkim wysiłkiem i rozwojem będzie nadal ewoluować wraz z rozwojem koreańskiego K-popu. Hongik University Street to duża dzielnica handlowa w Seulu wokół Uniwersytetu Hongik, stacji uniwersyteckiej Hongik i stacja Sangsu. Hongdae na ulicy Hongdae to skrót od Uniwersytetu Hongik. Po otwarciu stacji uniwersyteckiej Hongik, Seogyo-dong, dzielnice handlowe Donggyo-dong i Sangsu-dong lub Krajowa Scena Niezależna, które zachowały swoje charakterystyczne dzielnice handlowe. Były powszechnie określane jako Hongik University Street, ale ustalono nazwę Hong dae Street. Oczywiście w rzeczywistości podobnie jak skróty nazw uczelni takich jak Konkuk University i Ewha Women's University są często używane jako nazwy obszarów śródmiejskich. Miejsce to często nazywane jest po prostu Hongdae. Inne znane dzielnice uniwersyteckie w Seulu to Daehak-ro położony w pobliżu stacji Sinchon lub stacja Haihua. Dzielnica handlowa Uniwersytetu Kobiet Sangshin, dzielnica handlowa stacji Uniwersytetu Narodowego w Seulu, Sharosu-gil, która jest dzielnicą uniwersytecką Uniwersytetu Narodowego w Seulu. I Konkuk University Street po wschodniej stronie Seulu. Ulica Hong dae przytłacza wszystkich, stając się jedną z reprezentacyjnych atrakcji turystycznych atrakcje w Korei poza Seulem jako śródmiejską dzielnicą uniwersytecką. Patrząc na jego wielkość na lata dwudziestego dwudziestego wieku, kiedy dzielnica handlowa się powiększyła do okolic, nie będzie przesadą stwierdzenie, że jest to największe śródmieście w Seulu. Obecnie dzielnica handlowa Uniwersytetu Hongik rozrosła się tak bardzo, że niektórzy twierdzą, nie wystarczy używać nazwy uczelni jako nazwy dzielnicy handlowej. W związku z napływem turystów krajowych i zagranicznych powstają trzy duże galerie handlowe wokół stacji uniwersyteckiej Hongik.